Dzień dobry. Dziś w kolejnym dniu wyzwania chciałabym opowiedzieć trochę wyjaśnić i zdefiniować różnego rodzaju formy pomocy i wsparcia, bo mamy tego sporo i warto chyba wiedzieć, o co w czym chodzi i co czym się różni. Więc jeżeli mówimy o pracy psychoterapeutycznej, no to to jest, albo inaczej, nie będę mówiła o pracy psychoterapeutycznej, tylko w ogóle o pracy rozwojowej, tak? Bo w to się też zalicza praca psychoterapeutyczna, więc mamy takie rzeczy jak terapia indywidualna, terapia grupowa, grupa wsparcia, różnego rodzaju warsztaty rozwojowe, tak? Maratony terapeutyczne, to już nie jest to samo co warsztaty rozwojowe. Potem mamy coaching w najróżniejszych rodzajach odsłon i wersji. Mamy terapię dla par. Mamy formy pracy w ośrodkach zamkniętych, gdzie pracuje się metodą na przykład społeczności terapeutycznej, ale nie tylko. To jest w przypadku stricte uzależnień. Ale to chyba by było chyba wszystko, co mi przychodzi na tą chwilę do głowy. No i mamy szeroko pojęty rozwój duchowy, pracę ze sobą w obszarze w ogóle duchowości. Więc sporo tego jest. Zacznę od psychoterapii i różnych form pracy w psychoterapii, bo tutaj głównie zajmuję się w tym wyzwaniu tematami związanymi z trzeźwością, wchodzeniem w proces trzeźwości, abstynencją i też tym, w jaki sposób sobie pomagać. Więc mamy terapię indywidualną, gdzie jest praca z terapeutą 1 na 1, terapię grupową w przypadku pracy takiej ambulatoryjnej. Są grupy wsparcia. To jest grupa wsparcia na przykład dla osób, dla bliskich osób uzależnionych albo dla osób uzależnionych. Powiem, jaka jest różnica między grupami wsparcia a grupą terapeutyczną.
No i w przypadku ośrodków zamkniętych to nie znaczy, że tam jesteśmy zamykani na siłę, tylko to jest sytuacja wtedy, gdy się decydujemy na to, żeby pojechać w jedno miejsce i być tam określony czas. Ośrodki są krótko lub długoterminowe. Krótkoterminowe to jest okres od około 4 do 8 tygodni lub dłużej, lub dłużej, do 3 miesięcy na przykład. Długoterminowe ośrodki to są ośrodki, gdzie przebywa człowiek rok lub 2 lata, może krócej, nie wiem, to się teraz zmienia bardzo, także nie jestem za bardzo tak zorientowana, bo w ośrodku już nie pracuję, ale może kiedyś opowiem o tym, jak wyglądała moja praca w ośrodku, jak wyglądał w ogóle sposób pracy społecznością terapeutyczną. To może być ciekawy w ogóle temat na kolejny film. Nie wiem, czy na 100 dni wyzwania, może powinien być, jeżeli ktoś rozważa taką opcję, ale jeszcze zobaczymy. Terapia indywidualna opiera się na pracy z terapeutą w procesie 1 na 1, gdzie przychodzimy z danym problemem. Tutaj mamy przykład na przykład uzależnienia albo współuzależnienia lub DDA i tym się zajmujemy. W przypadku terapii grupowej mamy grupę osób minimum 5 i więcej, gdzie proces prowadzi jeden lub dwóch terapeutów. Najlepiej to by było, żeby było dwóch terapeutów. I tam praca polega na tym, że jedna osoba wnosi temat, jest słuchana, są zadawane pytania i są udzielane tak zwane informacje zwrotne lub feedback, jak to się ostatnio popularnie mówi, na temat tego, jak się tej osoby słuchało, jakie mamy w związku z tym odczucia, wrażenia i tak dalej. Generalnie nie powinno się udzielać rad, bo każdy jubilerem jest, czyli lubi udzielać złotych rad, ale to nie zawsze się sprawdza, no bo my udzielamy rad poprzez własny pryzmat swoich doświadczeń, a niekoniecznie ta osoba może to akurat być w stanie zaimplementować, tak, w swoim życiu. Nie zawsze oczywiście, no bo w przypadku na przykład regulowania rytmu dobowego, no to po prostu są pewne zasady, których trzeba się trzymać, żeby wyrównać ten rytm dobowy. Na przykład chodzić o konkretnej godzinie spać, tak? Ale to nie o to chodzi. Ja zawsze zachęcam do pracy w procesie grupowym. Generalnie praca w procesie grupowym jest Może nie skuteczniejsza, to nie jest dobre słowo, skuteczniejsza, ale proces grupowy przyspiesza zmianę. To jakby tak mocno uprościć, to na przykład chodząc na terapię indywidualną temat załatwiamy w rok, dwa, a na grupową na przykład w pół roku, rok. Czyli jest jakby skuteczność 2 razy szybsza. Nie we wszystkich tematach i nie zawsze, ponieważ czasami jeżeli mamy potężne traumy z dzieciństwa, to pewne rzeczy trzeba zrobić sobie indywidualnie, ale nie zawsze, tak? <laughs> Myślę, że teraz oferta, jeżeli chodzi o grupy terapeutyczne, jest taka, że nawet na grupach terapeutycznych można robić dobre procesy związane z uzdrawianiem. Dlaczego szybciej? Bo działa tam po pierwsze intencja całej grupy, więc nie mamy tylko dwóch osób, które się spotykają jeden na jeden, tylko jest intencja na przykład 10 osób, dla których ważne jest to, żeby poszedł progres i rozwój wszystkich, całej grupy. To jest bardzo ważne. Jest wsparcie, jest poczucie jedności, tak? Jest mobilizacja i jest coś, czego nie ma w terapii indywidualnej, tak zwany regulamin odnośnie stosowania się do konkretnych zasad i norm, na co się wszyscy umawiają. W terapii indywidualnej jest pewnego rodzaju kontrakt między terapeutą a pacjentem czy klientem, na co się dwie osoby umawiają, ale to jest bardziej umowne. Ok? Natomiast w przypadku procesu grupowego tam są konkretne zasady. Tak jak na przykład tutaj mówimy na przykładzie uzależnienia, no to jest wymagana pełna abstynencja. W przypadku procesu 1 na 1 klient może się umówić z terapeutą na pewne rzeczy, tak? I on mówi na przykład, że on przychodzi i on chce zrobić redukcję szkód, ograniczyć używanie. I okej, no to wtedy nie jest wymagana abstynencja, tak? W przypadku procesu grupowego jest wymagana pełna abstynencja, chyba że to jest grupa dla osób, którzy chcą pić w sposób kontrolowany, ale ja mówię o czymś innym. I wtedy nie ma odstępstw. Jeżeli złamałem regulamin, to wtedy o tym rozmawiam. Natomiast to jest pewnego rodzaju taki kręgosłup moralny, który prowadzi daną osobę i ona wie, że tutaj trzymane są pewnego rodzaju granice. Jest grupa wsparcia. Grupa wsparcia różni się od grupy terapeutycznej tym, tak jak sama nazwa wskazuje, to nie jest grupa terapeutyczna, tylko grupa wsparcia. Tam nie ma informacji, Tam jest możliwość tak naprawdę pogadania sobie, zwentylowania się, posłuchania właśnie doświadczenia ewentualnie drugiej osoby, posłuchania może złotych rad, nie wiem. I na tym to się kończy. Czyli w grupie wsparcia my tak naprawdę szukamy jakby poczucia jedności, że nie tylko ja mam problem. I to nie jest zły kierunek, bo wszystko jest dla wszystkich. Natomiast tam mniej działa czynników terapeutycznych, które wpływają na zmianę. A w przypadku uzależnienia, współuzależnienia DDA bardzo istotna jest zmiana, żeby wychodzić z niewspierających schematów i programów. Można zacząć od terapii indywidualnej, <clears throat> a na przykład uczęszczać też na terapię psychoedukacyjną, na grupę psychoedukacyjną, żeby pewne tematy zrozumieć i się ich nauczyć, a nie musieć tego przerabiać na terapii indywidualnej. Natomiast zwłaszcza dla osób uzależnionych, zwłaszcza dla osób współuzależnionych, proces grupowy jest niezwykle istotny, bo no właśnie, tam działa intencja i tam ludzie mobilizują siebie nawzajem do zmiany. Więc to tak. Mamy też coaching, tutaj w tym wypadku, gdy mówimy o terapii uzależnień, ja też prowadzę coaching trzeźwości. To jest głównie dla osób, które są w stanie utrzymać dłuższy okres abstynencji. I to jest jakby trening w utrzymaniu trzeźwości, abstynencji. Ale coaching między psychoterapią różni się tym, że coaching to jest to, że idziemy i patrzymy na zasoby, a psychoterapia to patrzymy głęboko na przyczynę. Ja akurat pracuję, jakby mieszam obie te metody i techniki po to, żeby właśnie był jak najszybszy i największy wzrost i rozwój własnego potencjału. Ale przykładowo, gdy ktoś przyjdzie i powie, jestem niezadowolony ze swojej pracy, źle się czuję w swojej pracy, pytanie terapeutyczne będzie takie, co się wydarzyło, co się zadziało, że tak się źle czujesz, albo jak się z tym masz, lub jedno i drugie. A pytanie coachingowe jest, co by dało Ci szczęście, żebyś mógł się poczuć lepiej? Co byś chciał zrobić inaczej, żebyś poczuł się lepiej w swojej pracy na przykład, nie? Więc taka jest różnica między pytaniami terapeutycznymi a coachingowymi i też między w ogóle procesem terapeutycznym i coachingowym.
Ja wychodzę z założenia, że bardzo istotne jest wzmacnianie zasobów i potencjału, czyli tutaj te wszystkie pytania wydobywające, coachingowe są niezwykle istotne i zadania i ćwiczenia, ale często trzeba zejść do przyczyny, czemu na przykład mamy poczucie, że nie zasługujemy, tamto rozwiązać, uzdrowić, zrobić jakiś proces, żeby ta praca coachingowa weszła na najwyższy poziom rozwoju potencjału. Także najwygodniej jest łączyć te dwie techniki, psychoterapeutyczną i coachingową. Także to jest to. Terapia dla par. Terapia dla par, <laughs> bardzo ciekawy temat. Terapia dla par ma na celu uzdrowić relacje. Terapeuta staje po stronie relacji, a nie po stronie mężczyzny ani kobiety, czy któregoś z partnerów, którzy przychodzą na terapię par. To jest bardzo ciekawe. Natomiast myślę, że dosyć trudne, chociaż ja mam bardzo ja konsultuję tylko pary, nie jestem psychoterapeutą par, dlatego że uważam, że terapia par potrzebna jest wtedy, gdy już dwoje ludzi ze sobą pracuje i tak na przykład ma trudność w kontakcie, w relacji z drugą osobą. Natomiast jeżeli ona lub on zaciąga jego lub ją na terapię małżeńską, na terapię par, to jest po prostu, to przeważnie nic z tego nie wychodzi. Mam i takie osobiste doświadczenie, i też doświadczenie zawodowe z obserwacji, ok? Że to raczej nie zawsze skutkowało jakimś fajnym efektem, natomiast to nie mówię, że to jest złe. To może być świetna rzecz na poprawę właśnie relacji, na poprawę komunikacji. To, co ja powiedziałam o terapii par, to była moja opinia, tak? Że ja uważam osobiście, że gdy dwoje osób jakby przerzuca odpowiedzialność, to twoja wina, to twoja wina, to twoja wina, to twoja wina i wymyśla, że idzie na terapię par, to wtedy niewiele można coś z tym zrobić. Uważam, że warto zająć się sobą, zrobić wszystko, co mogę zrobić w obszarze swojego ogródka i wtedy, jeżeli jedna osoba i druga osoba w relacji, i wtedy ewentualnie pracujemy w terapii małżeńskiej czy w terapii par. I to jest jakby tuning trochę tej relacji, bo gdy my poprawiamy relację z samym sobą w pracy indywidualnej, to potem automatycznie ta relacja z drugą osobą jest i tak lepsza.
Potem mamy w psychoterapii dużo różnych nurtów psychoterapeutycznych i ja nie będę w to wchodzić, ale zaznaczam, że też w terapii mamy różne nurty terapeutyczne, gdzie różnie się z klientem pracuje. Dalej, mamy warsztaty rozwojowe, które są jakby, to jest cykl na przykład, albo cykl warsztatów, które się odbywają cyklicznie, na przykład 4 warsztaty weekendowe na temat rozwoju, na temat energii żeńskiej i męskiej, tak? Albo jedne warsztaty na temat, nie wiem, duchowości, tak? Albo jedne warsztaty psychoedukacyjne na temat, taki maraton kilkugodzinny na temat w ogóle profilaktyki w uzależnieniu. Albo tam, nie wiem, wychowaniu dziecka, ok? To są warsztaty, które generalnie mają na celu dać wiedzę, też zbudować pewnego rodzaju doświadczenie, bo tam się odbywają różnego rodzaju ćwiczenia. Mamy maratony terapeutyczne, gdzie ludzie zjeżdżają na przykład na 2-3 dni albo więcej, 5, tak, 6, różnie to wygląda, to zależy od konceptu po prostu, jak wygląda. I tam jest po prostu bardzo często taka praca od rana do wieczora indywidualna, grupowa, gdzie inni uczestniczą, jedna osoba na środku jest i pracuje i się przerabia różne kawałki, wątki, też z różnymi ćwiczeniami doświadczeniowymi. Różnie to wygląda. Jest po prostu różnica między maratonem terapeutycznym a warsztatem rozwojowym, tak? Także to jest istotne. Natomiast jak wyglądają maratony terapeutyczne, to też naprawdę jest tam do wyboru, do koloru, tak? Więc też nie będę wchodziła głęboko w rozwijanie się na ten temat. I co tam ja jeszcze wymieniałam? Czyli mówiłam o terapii małżeńskiej, społeczność terapeutyczna też, terapia grupowa, indywidualna, coaching. Chyba wszystko wymieniłam, mam wrażenie. Warsztaty rozwojowe i maratony. W obszarze terapii uzależnień i w obszarze współuzależnień i DDA prawdopodobnie wszystkie te formy występują i można z tego wszystkiego skorzystać. <clears throat> Jeszcze mamy kawałki związane z rozwojem duchowym. I tam to jest tylko i wyłącznie mój podział, więc tam można wrzucić pracę z ciałem, tak? Ale nie tylko, nie? Bo są też różne rodzaje pracy terapeutycznej z ciałem. Ale mamy wszelkiego rodzaju pracę z ciałem, medytację, W ogóle uczenie się szeroko pojęte o swojej duchowości, tak? I różnego rodzaju prace z energią, takie jak na przykład szamanizm, czy nawet kod emocji. To, co mi pierwsze przychodzi do głowy tak naprawdę. Ale to są takie rzeczy, które a gdy mamy tu psychologię, psychoterapię, dosyć taki mocno skategoryzowany i psychoterapię i mocno ponazywany obszar w ogóle rozwoju, pracy, i mamy medycynę, a tutaj mamy obszar w ogóle pracy duchowej i pracy z energią. On jakby łączy te dwie rzeczy. Na przykład w medycynie chińskiej to wszystko jest połączone. Także to też się zalicza do rozwoju swojego własnego, pracy ze sobą. Także to chyba by było wszystko, co potrzebowałabym tutaj dzisiaj powiedzieć. Może jeżeli pojawią się jakieś pytania czy wątpliwości też z Waszej strony, to możecie tam śmiało w komentarzach pisać. Mam nadzieję, że rozwiałam wiele, wiele wątpliwości czy niejasności. Jeśli chodzi jeszcze z mojej perspektywy, tak? Jeśli chodzi o pracę w obszarze uzależnień, współuzależnień, DDA i DDD, to jednak to jest praca bardziej długoterminowa niż krótkoterminowa, więc załóżmy na warsztat rozwojowy my sobie możemy pojechać jak najbardziej, natomiast tu wymagana jest praca w zmianie zachowań, zmianie sposobu myślenia, zmianie sposobu czucia. Więc tu potrzebne są dłuższe procesy. Żeby odbył się dłuższy proces, potrzebny jest prawdopodobnie proces psychoterapeutyczny, wsparcie, praca grupowa. Więc to chyba jakby chciałam podsumować, tak, że tutaj my nie mówimy o tym, że my na przykład zgłaszamy się z problemem, chcemy sobie zmienić pracę i wtedy możemy sobie iść na coaching, mentoring, tak? I jakby zobaczyć swoje dobre, słabe strony, swoje mocne strony i pozarządzać tymi zasobami. W przypadku terapii uzależnień, współuzależnień to jest część pracy, tylko część, jeden puzelek tak naprawdę. Jest wiele jeszcze innych zmiennych, ważnych, istotnych do ogarnięcia tematu. Natomiast teraz jest taki bardzo duży dostęp do opcji, do możliwości, że czasami nie wiemy, co wybrać. Dlatego warto sięgać po opinię, czy zasięgać języka u osób, które na przykład trochę więcej wiedzą, nie?
I już jesteśmy trochę bogatsi w doświadczenie. Także, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o temat dzisiejszego filmu, bo nie chcę już się rozwijać, rozpływać w kolejne jakby dygresje. Do zobaczenia w kolejnym dniu wyzwania. Do zobaczenia.